Pode mną chyba graczyk jest. Po prawo gdzieś tutaj. No pytanie, czy był sam ogólnie. Pytanie tylko, czy był sam. Chyba nie, chyba był... Nie no, chyba był sam właśnie. Tak szedł w ogóle... Ale w ogóle szedł tak, nie wiem, drogą po prostu, nie? Cześć, siemanko Demon, witam na kanale. Żeby tak chciał się bardziej schować, to by szedł tędy na przykład, ale on szedł tak... Coś biega. Okej. Już jednak nie biega. To tam jak tam Demon u ciebie, co? Jak tam dzionek? Witam na wieczornym live'iku z Tarkowika. Pierwszy meczyk, prawie 20. I dopiero zaczynamy Tarkowika, ale dzisiaj zagrałem się w New Worlda. Dzisiaj spróbowaliśmy sobie zrobić dungeona i na końcu bossa. Nie potrafiliśmy pokonać. Nie potrafiliśmy. A i daliśmy sobie po piątym razie spokój i stwierdziłem, że pora chyba odpalić sobie po prostu Tarkowika. Coś sobie jeszcze wieczorkiem pograć w tego Tarkowa. Dostarczyć wam kontentu tarkowiańskiego. Tu laser? Co to za laser? A to jest od tego laser, okej, no. Jejku, nie strzelaj, Andrzej! Tu kropka zbawienia, ty. Czekajcie, w ogóle trzeba sprawdzić na pewno tutaj. O, jeszcze telefon w ogóle teraz mam, poważnie. Czekajcie chwilę. W ogóle co ciekawego mieli ci gracze, ale ten AK-101, ten tutaj miał AK-101, a ten miał tutaj AK-105, tego tutaj drugiego, co zabiłem. No i tam parę itemków. No, cukier tutaj widzę dwa razy nawet. To się cukier tutaj się przyda z tego, co widzę. To. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej, zobaczymy, co ciekawego nam tutaj świat zaprezentuje. Ale się dzieje tam?
Chyba rushing, pushing, smashing! To jednak był. Ale mi się wydawało, że był tutaj ktoś jeszcze w tym budynku. To jednak tutaj w budynku nikogo nie ma. Jak zrobić większą walizkę? Ogólnie to tak, jeżeli chcesz mieć walizkę taką jak ja, to musisz mieć konto EOD, czyli konto najdroższe w grze, czyli kupić sobie EOD. Jeżeli chcesz mieć walizkę o dwie kratki więcej niż alfa, ta podstawowa, musisz kupić u Prapora, nie, u Peacekeepera. U Peacekeepera jak sobie wbijesz chyba drugi albo trzeci poziom, to dostajesz BT, ale to się podobno nie opłaca. Najlepiej robić sobie misję u Prapora, czyli u tego pierwszego handlarza. U niego, jak będziesz robił misje główne, fabularne, w pewnym momencie dostaniesz misję Punisher. I jak zrobisz 6 albo 7 Punisherów, bo oni są jakby jedno po drugim, zrobisz jednego, dostaniesz drugi, zrobisz drugiego, dostaniesz trzeci. I tak naprawdę jak zrobisz sobie te wszystkie Punishery, wtedy dostajesz Epsilona, czyli kontener, który ma tylko jedną kratkę mniej niż Gamma, nie? Także moim zdaniem najlepiej sobie robić Prapora i robić tak długo u niego misję, aż będziesz miał Epsilona do odbioru. W sensie będziesz miał tę misję Punisher, nie? Wiecie co, może tym sobie postrzelamy jednak. Nie wiem, słyszałem, jakby ktoś tutaj gdzieś coś robił, ale to chyba moje jakby... Moje chyba chowanie broni. To jest w ogóle gra scav, z tego co widzę.
To mi daj, to mi daj, to mi daj. Tego nie chcę, tego nie chcę, tego nie chcę. To dlaczego w ogóle skawy do niego strzelały? Tego nie rozumiem. Bo to był gracz skaw, a on został poobijany przez po prostu gracza. Znaczy przez bota, tego tutaj, tego bota, który tam sobie stoi, tego snajpera. Chyba że tutaj jeszcze coś jest. Tutaj mamy... A, dobra, bo oni się... Dobra, okej, wiem, o co chodzi. Wiem, o co chodzi, bo tutaj SKS-ik strzelał, nie? Tutaj strzelał SKS-ik, więc najprawdopodobniej gracz skaw bił do gracza skawa i ten zaczął jakby strzelać, czyli może ten się bronił po prostu, czyli ten do niego zaczął strzelać, ten się bronił, zrobił mu damage, no i snajperzy go biły, nie? Bili. Czekajcie, gdzie ja mam w ogóle mój magazynek, który tutaj gdzieś wypadł? Dobra, trudno tam. To tylko magazynek. Do brzucha to można powiedzieć, że tak.
I podkreślenie play podkreślenie only 4 h, 40 zł.
Nawet się nie przestraszyłem.
Ratatatatata uśmiech.
Czekaj chwilę, I play. Bo ja jestem w trakcie bojowym teraz i nawet się nie przestraszyłem, powiem ci, iPlay. Powiem ci, iPlay, nawet się nie przestraszyłem. Nie wiem czemu, ale się nie przestraszyłem. <laughs> Ale dziękuję za wsparcie, miło z twojej strony. Tylko poczekaj chwilę, bo jestem w trakcie ataku tutaj.
Mam włączony tryb ataku, wiesz? Ała, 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 nie strzelaj do mnie. Cześć, siemanko iPlay, witam na kanale. Siema, siema. Ja muszę zmienić ten w ogóle dźwięk, nie? Muszę zmienić ten dźwięk tego karabinku. Ale dzięki, dzięki za wsparcie. Powiem ci, że tak się skupiłem iPlay na tych ludziach tutaj, że w ogóle mnie to nie przestraszyło. Nie wiem czemu. Bo chyba wiedziałem, że po prostu nikogo koło mnie innego nie ma. I się skupiłem po prostu na tych gościach tylko. Ale dzięki bardzo. Piąteczka dla ciebie, iPlay. Dziękuję bardzo, naprawdę. Dzięki, dzięki. Co tam u ciebie w ogóle? Po pracy? Po pracy chyba, nie? Kurde, ty, minus 3 tutaj jest ogólnie. Minus 3, no? Ale oni byli bez tego. Co to ma być? Oni bez latarki? Znaczy bez tego noktowizji chodzili? A, walczy z gorączką, no tak, bo ty chory przecież byłeś. Faktycznie, bo ty chory przecież byłeś. Jak tam w ogóle się czujesz? Bo tam piszesz, że gorączką walczysz, tak? Więc chyba nie za dobrze mi się wydaje, tak? Jak z gorączką walczysz. O! To jest chyba, czyżby czwarty był? Aha, lepiej się czujesz, ale to jeszcze nie jest to, tak? A jak tam New Worldzik w ogóle? Jak tam twój New Worldzik? No bo dzisiaj może wieczorkiem sobie w New World trochę pogramy, nie? Istnieje szansa, że pogramy sobie New Worldzika wieczorkiem. Ten trzeci zginął? Tak, ten trzeci zginął. Ale na pewno kogoś słyszałem jeszcze. To mi się nie podoba.
Tam ktoś jest. Mamy granata może jeszcze jednego jakiegoś? O, mamy dwa flesze.
Вон он упырь!
Nie wiem, gdzie on dokładnie teraz jest, bo było słychać bieganie, jak strzelałem do tego bota. Teraz za bardzo nie wiem, czy on odbiegł, czy on tam cały czas siedzi. Kurde, kaj on teraz może siedzieć, co widzowie? Gdzie on teraz będzie siedział?
A czy to nie są czasem nogi, widzowie? Siemanko! Kolanko! Ale powiem tak, ja miałem 995 załadowane, tak? 995 miałem załadowane. Jak on nie zginął przez tą całą serię, przez ten metalowy płotek? Jak on w ogóle nie zginął? Przecież te 995 powinny go przebić, nie? Tą blaszkę metalową. Chyba że on miał jakąś inną amunicję.
Вроде никого.
A bronika o. Powinny, też mi się tak wydaje, że powinny. Dlatego dziwię się, że on to przeżył, nie?
Воу, пацан готов.
A o co chodzi? No chodzi o to, że wiesz, że on był za takim malutkim płotkiem metalowym. No i ja full serię 995 w ten płotek władowałem. I on nie zginął przez ten płotek, nie? No tak, tutaj wasza gałązka nawet potrafi kulę zatrzymać, nie? Taki płotek tym bardziej, nie? Ale trochę mnie broń zaskoczyła, nie byłem przygotowany aż na taki podrzut broni. Na jakiej karcie grałem przed RTX 3070? GTX 1080. Na GTX 1080 grałem. A to było dobre, nie? Co dziewczyna. A czy to przypadkiem nie są nóżki? <laughs> Oni wszyscy byli na MC. Wszyscy byli na MC z tego co widzę. Tylko że oni mają strasznie kiepską amunicję. To jest 855 amunicja. 855 amunicja do emeczki. No ale weźmiemy, bo chyba już nie mam ammo w ogóle w MC. No ale weźmiemy. Oni wszyscy byli... W ogóle oni wszyscy mieli praktycznie tą samą MK, nie? Tak samo zmodyfikowaną MK mieli. Dobra, daj mi to, daj mi to i tak naprawdę daj mi to. Resztę w sumie nie potrzebuję od ciebie. Zjemy sobie coś. Napijemy się. Ojejku. Jest jasno z tego co widzę. No, powoli robi się jasno. No, powiem wam szczerze, jestem ciekawy. Czemu on nie zginął. Jak oni mieli 995 niby załadowane. Ten widzę tu był na... Okej, ty byłeś na Mosinku. Wiesz co, ja te 40 wywalę, bo ja mam chyba dostęp do 40, mi się wydaje. Weźmiemy sobie to, weźmiemy sobie to. Weźmiemy sobie tutaj to wsadzimy. To można zamienić sobie. To miał kedra mocy z tego co widzę. Kedra mocy miał. Dobra, tą dziesiątkę można wywalić, to można dać tutaj i to można dać tutaj. O, resztę nie potrzebujemy. Chociaż to możemy jeszcze zabrać. Tutaj, o. Dobra, lecimy do wyjścia, bo się robi już jasno. I zaraz gracze nas tutaj będą atakować. Już w sumie noktowizor jest do niczego tak naprawdę. No, 4 osoby. 5 osób ogólnie zabiłem. Czekajcie, 5 osób? A, bo to jest ten na samym początku, dobra. Tu jest ta czteroosobowa ekipka, a tu jest ten na samym początku. Okej, dobra. To się wszystko teraz zgadza. No, trochę tutaj było strzelania na tej mapie, nie powiem, że nie. Trochę było.